Witam serdecznie. Kontynuujemy summony na Goku, ponieważ mało tutaj kart mi wypadło tych banerowych. Jak widzimy, mamy tutaj 9 ticketów, także jeszcze tylko jeden i możemy zrobić multi. Zobaczymy, co w skauterze w ogóle jeszcze jest tam, dla pewności. Tego Goku potrzebujemy, R-ki oczywiście, Vegito oczywiście, Goku mam, Transforma UI mam, Jirena mam, Zaro myślę, że mam tego Golden Frieza nareszcie. No Goku by mi się przydał też, STR, tego Goku mam, tego mam na Rainbow, tego mam bez duplikatów, ten na Rainbow, dobra. To co? Lecimy. 150 DS-ów wydamy i spróbujemy sobie zrobić tam jeszcze multi za tikety. Ach, kurczę, Transit Chaosu, myślałem, że będzie Goten. To mnie nie brzmi za dobrze. Dobra, zobaczymy ile SSR-ek. Goku GT, chyba już pójdzie do shopu. Przydadzą mi się. A nie, może się przydać do podbicia superataku Goku Agility. Dobra, Borgos, co tam dalej mamy? Rakum. Ten Babidi, no, Babura chciałem powiedzieć, nie Babidi. Gohan, Ultimate, Giro, Bojack. Bojack, ale kurde, to jest ostatnia karta. Dobra, mamy tikety. Zrobimy sobie teraz summona za tikety. Ale Bojacka zalokuję. No jego mam chyba z dwoma duplikatami, jak się nie mylę. Odbierzemy sobie tutaj tikety. Dobra, i lecimy tutaj za tikety multi-summona. Zobaczymy, czy będzie coś ciekawego. Krillin jest i Gohan, myślę, że sam Krillin będzie. Ale jest Goku w podstawowej formie, także będzie crack screen. I czy będzie drugi? Nie, szkoda. Chaosu, co tam mamy dalej? Ten smok. Jest! Jest Goku! STR, nareszcie! Tyle czekania na niego. Pięknie, w końcu. Nail. Bojack. Barter. Goku znowu fizyczny. Lan. Genshin. I Goku STR, tak? Tak. Któryś tam duplikat, może pierwszy, może drugi. Blokujemy, ale nareszcie jest Goku SSJ4 STR po tylu kurde kamieniach zużytych. Bo tam 800 kamieni poszło na baner Goku i Vegety. I nareszcie jest Goku. Dobra, to co? Lecimy jeszcze multiki.
Dobra, dwa multiki, trzeci będzie za darmochę. Już tu miejsc nie ma oczywiście. Całe boksy zapełnione, tam powinniśmy dostać zaraz misję. Znaczy nie misję. Ach, trzeba sobie zrobić taki pułap, czy tam iluś tam zdobytych giru dostajemy 15 slotów po prostu na postacie. I to mamy Master Roshi, znowu ten Goku, Butenks, czy tak można powiedzieć, Videl, Nail, no ten Rasim, rzadko go widzę, znowu Goku, Chiro, no niestety ostatnia karta SSR-ka, że słabo leci, Demigra, no nowa karta, może być, do kolekcji. Nigdy nie miałem Demigry. Wiele osób bardzo wiele razy go dropnęło i było bardzo złe. Dobra, lecimy dalej. Robimy teraz za 50 S-ów multika i darmowe multi. Sam Goku. A, ale przemienił się, myślę, że zostanie w podstawowej formie. Kurde, albo będzie tragedia multika, albo coś może ciekawego być. Ten smok. Go... Trunks znaczy. Tao, co to? Minotia. Znowu Goku. Cell Agility Angel. Chyba drugi duplikat. Znowu Goku. Trunksu. O, głowa mi przyda. Team do podbicia super ataku. Chi-Chi. STR. Pierwszy duplikat, bo już tam jeden mam, także pójdzie w ścieżkę. Znowu tikety, ale słabo to leci, powiem wam szczerze. Chi-Chi lokujemy i tego Cela lokujemy. No i ostatni summon darmowy, można by powiedzieć darmowy. No, jak wydamy 150 DS-ów, to ostatni jest darmowy. 4 postaci może być. Karta banerowa. Ciekawe jaka. To by to była LR-ka. I Colt. Znowu Goku. Tora. Duldo. Zmieni się? Nie. Kurde, szkoda. Wiem, że zmieni się ta karta w jakąś LR-kę. Bojack, o, słabo już. Zmieni się? Nie, znowu ten smok też mógł się zamienić w LR-kę. Goku, nie, pierdolę. Sorry, ale denerwowałem się teraz. No i co to? I koniec, tak? No nie, tragedia.
Słabo poleciało, powiem wam szczerze. Zobaczymy sobie jeszcze, ile tych ticketów mam. Aha, muszę odebrać z giftboxa. Ile tych ticketów mamy? Może spróbujemy jeszcze zrobić jakiegoś multika tutaj. Klepniemy za 50 i będzie multi za tikety. 800 DS-ów nam zostało. Kurde, mało. No, Chaozu Trunks. Niedobrze. Myślałem, że będzie jakaś kombinacja. Ido. Znowu Goku. Vegeta. Zmieni się? Kurde, jak on się też nie zmieni. O, Master Roshi się przyda do pobicia ataku. Piccolo. Piccolo kolejny. O, druga forma Frizy. Chaozu. Giant Eight Borgos, a Vegeta Giant Eight. Mango jednego. Aha, to już koniec. To Wiza Multik. Dobra, lokujemy Vegetę. Odbieramy tikety i robimy multika za tikety. Kurde, no cały czas ten banner Goku jest nieszczęśliwy dla mnie, ale poleciał Golden Frieza i poleciał Goku STR. Na LR żadna nie poleciała. Na Vegecie chociaż poleciał Vegeta. Tutaj. Trzy postacie. Jest fuzja! Jest LR! Jest LR! Mam LR za tikety. Vegito Blue. Ja, ciekawe którą. Powiem wam, że nie wiem, czy wolę Goku tego, czy LR Vegito. Vegito by się przydał do Potary jako lider. Gohan przyda się do pobicia super ataku. Zarbon. Do Baba Pońców. Jest Goku. Wszystko rozwalony. LR. Nie mam pytań. Siadło. Może jeszcze coś poleci ciekawego. Co to jest? Same Goku. Android i na koniec poleci co? Chichester. Może być. Dobra, kończymy summony. Bajka. To mi się podoba. Shot. To jest. O, zrobił się. I lokujemy Goku.
I Chichi lokujemy. Kończymy summony. Jeszcze się zastanowię, czy nie zrobić jakichś summonów. Ale chyba nie. Wyciągnęliśmy banerowe lerki. Za jakieś 700 DS-ów poszły dwie lerki. Mam tu jeden ticket, na Vegecie żadnego. To będę musiał się zastanowić. Bo tu co zostało? Za 100 to DS-ów trzeba by wydać, czyli były 3 multi za 100 DS-ów. 3 multi to jest 9 ticketów. 4 multi by były. 4 multi za 100 DS-ów. Kurde, zerknę jeszcze dla pewności. Goku mamy, Vegito nie mamy, Transform mamy, Ui mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Zastanowię się, wiecie? A tu 3. Na Vegecie raczej się wstrzymam. Chyba się wstrzymam na tym. Dobra, na razie koniec. Jak coś, to możecie się spodziewać jeszcze jednego filmu. Możliwe, że zrobię tutaj jeszcze summony. Za 100 DS-ów 4 multi. To jest niezły deal. Czyli tak jakby za 50 DS-ów 2 multi. Chyba tak zrobimy, wiecie? Dobra, lecimy. Nie ma co. Tak zrobimy. Tikety. Czy zobaczę w giftboxy, czy nie ma tu nic, ale chyba nie. Nie, bo to był summon za tikety. Lecimy multi summon na Goku. 100 DS-ów. Niech będzie, za top grossing dostaliśmy 100 DS-ów, niech będzie. Ech, Krillin i Gohan, niedobrze. Jest Rainbow, jest szansa większa na kartę banerową. Uuu, Goku God. 3 SSR minimum. I zapewne żadne banerowe nie będzie, chociaż było Rainbow. Master Roshi Max Power. Goku i teraz SSR-ka. Goku UI może być. Chyba drugi duplikat. Mercenary Tao, Raditz. Goku Angel Agility może być. Trzeci duplikat. Trzecia ścieżka w sensie będzie odblokowana. Zarbon. Jest tu Goku. Piccolo Intelligence. Warzywa. Warzywo. Ale 3 SSR-ki. I 3 tikety, dobra. Lokujemy. Tego też. I Goku zrobimy też i taką poleci zaraz do ścieżki. Hidden Potential. Lecimy drugi multi. Jest Krillin, jest dobrze. Jest Krillin.
Jest Krillin, dobrze. Krillin oznacza kartę banerową albo 3 banerówki. I Goku Gun na pewno to potwierdza nawet. No powiem wam, że kurde, mogłem nie klikać. Wow, Trunksu. Fizyczny chyba. ASTR. Vegeta. 3 SSR-ki minimum tutaj będą. Gohan Ultimate. Android 19. Doria. Goku Małpa. ST, T, STR. Uuu, może być. Pięknie. Tyle go nie miałem, a teraz mam już z duplikatem jednym. Tego ma. Gana? A myślałem, że pój mógłby się zmienić, coś mi się wydaje. Co to jest? Sino Trunks? Wow, fizyczny. A to już koniec. 3 SSR-ki. Dobra, lokujemy. Ale Goku STR kolejny do kolekcji. O, tutaj. Ziomek mi napisał, także to usuniemy. Dobra, i lecimy multi-summona darmowego. Szkoda, bo Krillin był. Była dobra szansa na lerkę, ale nie poszło. Aj kurde. Gohan z Chaotsu. Dobra, Goku pogadał. Super Saiyan. Super Saiyan 2. Super Saiyan 3. I koniec. Dobra. Goku. Tak. Transform Goku. Uuu, ładnie. Trzema duplikatami będę go miał. O, bardzo się przyda do podbicia Super Dark, się nie da. Chociaż koniecznie. Goku będzie na Rainbow teraz. Na pewno. Bardzo mi się nie przyda, bo już mam tego SSJ trójkę na maksa. Trunks. Trunks. Co to jest za Trunks? Czy to jest ten Trunks, o którym myślę? Ten Rage? On się bardzo przyda. Mam na pewno jakiś duplikat w nim, to będzie kolejny. Super Buu jest! Nareszcie mam wreszcie jakiegoś Super Buu, którego nie miałem bardzo długo. Świetnie. Fajny summon. Super Buu się przyda. No może nie jestem pewien, czy się przyda, ale bardzo długo czekałem na jakiegoś Super Buu. Goku Transform. Fajny multik. Spoko karta. I jeszcze tutaj 4 SSR-ki poleciały. Wow. To co, odbieramy tikety. I ostatni summon. 6 ticketów dostałem? Się pomyliłem. 2 tikety były za jednego multika. O kurde, alem zwarzywił teraz. 2 tikety za multika są? Jakaś przecena była, czy o co chodzi?
A nie, no tak. Kurde. Muszę zrobić jeszcze jednego multika, żeby zrobić tu multi. No, dobra, to lecimy. Ostatni tutaj. Multi za tikety, 600 coś DS-ów nam zostanie. Trudno. Ale sobie jeszcze tu zrobię z summona. A co? Ach, Yamcha i Goten. Nic ciekawego raczej. Będzie crack screen. Mamy podstawową formę Goku. Zapomniałem, że tikety dostajemy tylko za te summony, na których wydaliśmy DS-y. A ja zrobiłem dwa summony za DS-y, a trzeci był za darmo. Uuu, Bota Magetta, może być. Mam swojego Bota Magettę, ale bez duplikatów, także będzie teraz pierwszy. Co tu daje? Minotia, Shanksu, Shaotsu, Vegito Tech. Chyba na Rainbow będę mógł zrobić. Dobra, poszły tikety. Mogą być te summony. Trochę przypierdzieliłem teraz kapusty. 200 DS-ów niepotrzebnie. Można było nie samonować, bo jak już LR-ka poleciała, to czego chcieć więcej? No drugiej LR-ki. Dobra, to co? Ostatnie summony. Za tikety 10 i lecimy. Ostatnia karta będzie kartą SSR gwarantowaną. Szkoda, że wcześniej zepsułem sobie te summony i single ładowałem. Myślałem, że tu nie ma znaczenia, czy robimy za tikety multika, czy nie, ale jednak ma znaczenie. No ale jakby miała polecieć LR, to nawet single poleciała. Kakao, Whis, Android, Pasha, Gana? A, myślałem, że się zmieni ten smok. Gohan, Kid, Whis znowu. Oj, słabiutki multi. Wuj, Goku i teraz SSR, tak? Gohan. Nie wiem, to jest fizyczny Gohan. Słabe, słaba. Tutaj słabe to losowanie. No ale trudno. Skończyliśmy. Sprawdźmy sobie, jakie karty dostaliśmy w ogóle. Sporo teraz poszło DS-ów, ale mamy LR-kę. To jest najważniejsze. Equip SSR. I zaczęliśmy tutaj od Bojacka, jak się nie mylę, tak. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, 24 SSR-ki na... Nie pamiętam ile tych summonów, ale mamy LR-kę. Gdzie ten jest Goku? A tu jest, Jezus, tak patrzę, patrzę, mówię, nie mogę go znaleźć. Dobra, kończymy summony, trzymajcie się, cześć.